Pole ściany bocznej, i to nie jest pole boczne, tylko to jest pole jednej ściany bocznej ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe polu jego podstawy. Oblicz sinus kąta nachylenia krawędzi bocznej do podstawy tego ostrosłupa. Ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie jest kwadrat. Pole ściany bocznej, czyli tutaj narysuję wysokość tej ściany bocznej, H S, czyli pole ściany bocznej, pole ściany bocznej jest równe jedna druga A razy wysokość tej ściany i to jest równe polu jego podstawy, czyli pole podstawy, w podstawie jest kwadrat, czyli a kwadrat. Zatem jedna druga a wysokość ściany jest równa a kwadrat, to mogę podzielić przez a. Wiadomo, że a to jest długość boku, czyli nie jest równa zero. jedna druga H S jest równa a, czyli wysokość ściany bocznej to jest dwa a. I mam wyznaczyć sinus kąta nachylenia krawędzi bocznej do podstawy tego ostrosłupa. Czyli teraz yy, krawędź boczna, tutaj zaznaczę na czerwono, do podstawy tego ostrosłupa, czyli kąt między prostą a płaszczyzną, to znaczy, że muszę wyznaczyć rzut prostokątny tej krawędzi bocznej na płaszczyznę podstawy. To jest pół przekątnej. Ja tutaj narysuję całą przekątną. Teraz wysokość tego ostrosłupa. No i kąt, który szukam w tym zadaniu, który chcę wyznaczyć, to jest ten kąt. Zielona linia to jest wysokość, czyli ona jest prostopadła do, do tej tutaj krawędzi. Zadanie jest tak naprawdę bez żadnych liczb podanych, ale jeżeli jest mowa o stosunkach objętości, stosunkach powierzchni czy funkcjach trygonometrycznych, to tak naprawdę nie potrzebuję żadnych linii, żadnych liczb. Wszystko na końcu powinno się skrócić. Będę dążył do tego, żeby tą funkcję trygonometryczną wyrazić za pomocą jednej litery i ta litera, ta zmienna, powinna się w tym zadaniu skrócić. Sinus kąta mam wyliczyć, czyli sinus kąta alfa to jest przyprostokątna leżąca naprzeciw, czyli wysokość tego ostrosłupa, do krawędzi bocznej, czyli tu oznaczę przez B. No na razie mam tylko zależność między wysokością a krawędzią podstawy, wysokością ściany bocznej, czyli tu właściwie nie mam ani H, ani, ani B.
Spróbuję te zależności jakoś wyznaczyć. I tak, tutaj ta czerwona linia na dole, tutaj zapiszę x. Ten x to jest pół przekątnej stwierdzenia Pitagorasa, czyli h kwadrat plus pół przekątnej, czyli a pierwiastek z dwóch przez dwa do kwadratu, to jest ten x, równa się b kwadrat, czyli h kwadrat plus dwa a kwadrat przez, przez cztery, czyli a kwadrat przez dwa równa się b kwadrat. Mam zależność między h i b, ale jeszcze nie, niestety jeszcze mam, jeszcze mam a, które się tutaj, nie a, tylko b. No dobrze, a, które się w tym zadaniu tutaj pojawiło. I jeszcze jeden Pitagoras. Teraz ten Pitagoras będzie dotyczył tego trójkąta. To jest wysokość ściany bocznej, czyli tutaj mam kąt prosty, tutaj jest B, czyli tutaj twierdzenie Pitagorasa to jest H S do kwadratu plus połowa A do kwadratu równa się B kwadrat. Czyli H S do kwadratu dodać A kwadrat przez cztery równa się B kwadrat. Najpierw z tych, z tych dwóch twierdzeń Pitagorasa wyrzucę, yy, wyrzucę H S, skorzystam z tej zależności, czyli cztery a kwadrat dodać a kwadrat przez cztery równa się b kwadrat. cztery a kwadrat plus jedna czwarta to jest cztery i jedna czwarta, czyli siedemnaście czwartych a kwadrat równa się b kwadrat, czyli a kwadrat równa się cztery siedemnaste b kwadrat, czyli a jest równe dwa przez pierwiastek z siedemnastu b. I to podstawiam tutaj. Tak naprawdę to niepotrzebnie pierwiastkowałem, bo i tak podstawiam kwadrat. Czyli h kwadrat to jest a kwadrat, czyli cztery siedemnaste b kwadrat przez dwa, oczywiście nie równa się, tylko plus, i równa się b kwadrat. I mam zależność między h i b, i tą zależność jak wstawię do tego sinusa, zamiast h albo zamiast b, obojętnie, no to już zostanie mi jedna litera, którą będę mógł skrócić. Yy, czyli tak, razy dwa, dwa h kwadrat równa się cztery plus cztery siedemnaste b kwadrat równa się dwa b kwadrat.
Czyli dwa h kwadrat równa się dwie całe odjąć cztery siedemnaste, czyli trzydzieści cztery siedemnaste, odjąć cztery siedemnaste to jest trzydzieści siedemnastych b kwadrat, czyli h kwadrat to jest piętnaście siedemnastych b kwadrat, czyli h to jest pierwiastek piętnaście siedemnastych b. Może tutaj obok napiszę, żeby było wyraźnie widać. H jest równy pierwiastek z piętnaście siedemnastych b. I to podstawiam do sinusa. Sinus alfa to jest h, czyli pierwiastek z piętnastu siedemnastych b przez b. B się skraca, czyli jest sinus alfa pierwiastek z piętnastu siedemnastych, pierwiastek z piętnaście przez pierwiastek z siedemnaście razy pierwiastek z siedemnaście przez pierwiastek z siedemnaście. piętnaście razy siedemnaście, to by trzeba na kalkulatorze najszybciej sprawdzić. piętnaście razy siedemnaście to jest dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli pierwiastek dwieście pięćdziesiąt pięć przez siedemnaście.